Witam w wideorecenzji sklepu fajne zabawki kropka p l. Tym razem zaprezentuję Państwu klocki Cobi z serii Grunwald tysiąc czterysta dziesięć. Seria pojawiła się w połowie kwietnia, a ten konkretnie zestaw w połowie maja. Zacznijmy może od prezentacji pudełka. Więc pudełko jest całkiem spore. A więc są to klocki Cobi, numer katalogowy dwadzieścia siedem siedemset. Zawierają w sobie aż siedemset elementów oraz pięć figurek. I klocki przeznaczone są dla dzieci od pięciu lat. I otrzymujemy pruskiego kusznika wyposażonego w kuszę, piechura krzyżackiego z toporem oraz postać Fulko de Lorch. Jest to postać z powieści Henryka Sienkiewicza Krzyżacy. Walczył on po stronie polsko-litewskiej. Ja sam pochodził z Lotaryngii. Mamy Juranda ze Spychowa, również postać z powieści Krzyżacy na koniu. Oraz postać wielkiego komtura Konrada Lichtensteina. Chciałem zwrócić uwagę, że te figurki są bardzo ładnie wykonane i ich twarze są nie tylko namalowane, ale takie rzeczy jak nos czy brwi są zarysowane i w mojej opinii jest to naprawdę zrobione bardzo porządnie.
Zresztą możemy porównać sobie tą, post, tą figurkę z figurką, z figurką, z figurką z klocków Lego. Tutaj mamy figurkę z klocków Lego. I jak widzimy, zarówno oczy, nos, jak i uśmiech są po prostu namalowane. A więc w mojej opinii jest to zrobione w przypadku klocków Cobi ładniej. Na początku wspominałem, twierdza jest dosyć spora. Ma ona około czterdzieści centymetrów szerokości oraz dwadzieścia pięć centymetrów wysokości. Zaprezentuję ją z boku oraz z tyłu. Dobrze, zajrzyjmy może do środka. A więc tak, mamy tutaj beczkę z wrzącą smołą, która się obraca. Możemy na adwersarzy wylewać smołę. Mamy drabinę oraz katapultę, która co prawda nie do końca się obraca i bardzo często po prostu odpada. Mamy mechanizm, dzięki któremu możemy obracać, podnosić most. Co prawda musimy, jeżeli chcemy go opuścić, to już musimy poradzić sobie rączką. Na sam koniec jeszcze pozwolę sobie rozwiać tą wielką wątpliwość, mianowicie czy klocki Cobi są kompatybilne z klockami Lego. Więc wraca nasz kolega z Lego.
I jak widzimy, klocki się trzymają, a więc można powiedzieć, że klocki są ze sobą kompatybilne. Dodatkowo z zestawem otrzymujemy jeszcze trochę broni. Są lance, halabardy oraz miecze. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że jest to produkt polski i produkowany w Polsce. Jest naprawdę w naszej opinii duży, fajny zestaw. Nam zajęło naprawdę parę godzin z samego jego złożenia, więc będzie naprawdę dużo zabawy. Jeżeli chcą Państwo odnaleźć go na naszej stronie, zapraszam. Po lewej stronie jest dział klocki, w nim jest dział klocki COBI, proszę na niego kliknąć. Następnie kloc, następnie Grunwald tysiąc czterysta dziesięć i tam mogą go Państwo znaleźć. Dziękuję bardzo.